Cześć, ja jestem Lola i zbieram się trzeci dzień, żeby opowiedzieć Wam o książce Płoń dla mnie od Ilony Andrews. I zbieram się od trzech dni, bo złapałam crusha i trochę mi wstyd. <laughs> Ale nieważne, do tego dojdziemy później. W każdym razie, co to w ogóle jest, o co tutaj chodzi, na czym polega fabuła. Nasza główna bohaterka Nevada Baylor jest detektywem, prywatnym detektywem, prowadzi agencję detektywistyczną generalnie. Na co dzień zajmuje się raczej pomniejszymi sprawami, które jest tak w dziewięćdziesięciu procentach pewna, że da sobie z nimi radę, żeby budować wiarygodność firmy i tak dalej, i tak dalej. Pewnego dnia dostaje ogromne zlecenie, bardzo poważne zlecenie od firmy, u której jest zadłużona. I w związku z zagrożeniem pod tytułem ja i moja rodzina nie będziemy mieć dachu nad głową, ani interesu, ani pieniędzy, ani niczego, muszę wziąć tę robotę, no bo będzie lipa. Jest to youngadult fantasy, tak bym to określiła. Jest to istotna informacja, ponieważ nowa sprawa Nevady, której normalnie nie wzięłaby, bo widziałaby, że z góry jest przegrana, dotyczy młodego Magnusa, czyli najwyższego rangą maga w mieście. Magnusowie? Tak? Generalnie Magnus to jest określenie na takiego najpotężniejszego maga, na najpotężniejszy ród, według ustalonej wcześniej rangi magii, rangi magów. Pech chciał, że Nevada musi w pewnym momencie zacząć współpracować z pewnym mężczyzną, który również jest Magnusem, co pomyślicie sobie, okej, to może jej całkowicie ułatwić sprawę, jakby super. Ale, ale ten Magnus jest trochę amoralny, niebezpieczny, raczej światowej rangi, jeżeli chodzi o rozpoznawalność, przynajmniej z tego, co można wywnioskować z treści. Jest to szalony Rogan. I ci z Was, którzy są na moim Instagramie, na pewno pamiętają, że po skończeniu tej książki wrzuciłam na relację bardzo, bardzo krótką, wstępną myśl o treści właśnie Szalony Rogan. Myślę, że domyślacie się, w którą stronę to zmierza. W każdym razie, w skrócie, przygody detektyw, niemożliwa do wygrania sprawa, współpraca, która jej się nie podoba, ale za to współpraca w sumie z bardzo przystojnym, potężnym mężczyzną, który uchodzi za szalonego. Czy to brzmi znajomo? <laughs> Totalny chaos, wybaczcie. Dobra, lecimy od plusów, bo to, co tu jest zaznaczone, To sobie o tym pogadamy za chwilę. Ale lecimy od plusów. Plusy są takie, że po pierwsze system magiczny jest całkowicie jasny i w miarę fajnie zrobiony. Dosyć oryginalnie poniekąd, chociaż wydaje mi się, że taki motyw już gdzieś występował, ale nie potrafię sobie przypomnieć gdzie. Bo tutaj mamy magię nie od początku wrodzoną, nie jest to świat typowo magiczny, to jest raczej urbanfantasy, ponieważ akcja dzieje się akurat tych wydarzeń w Houston w dwudziestym pierwszym wieku, ale jeżeli skaczemy po innych miejscach, to są to raczej miejsca istniejące. Więc zostajemy na poziomie urbanfantasy i okazuje się, że ta magia, tak jak mówiłam, nie jest wrodzona od zawsze, tylko ona została stworzona przez człowieka. Jako że w dziewiętnastym wieku, z tego co pamiętam, zostało wymyślone i testowane specjalne serum, które właśnie miało wzmacniać ludzi, no i wychodziły z tego rodzaju magii. Całkiem spoko, niezbyt szczegółowo, ale nie narzekam, jakby nie mam dodatkowych pytań. Było tutaj na tyle w porządku określone to, jak to miałoby działać, że jestem w stanie w to uwierzyć i nie kwestionować. Także super. Narracja z pierwszej osoby, oczami Nevady oczywiście, jest świetna, jest po prostu cudowna, uwielbiam Nevadę, naprawdę. Jeżeli czytaliście Scholomance i lubicie Galadriel, no to Nevada jest taką w sumie trochę wersją light, jeżeli chodzi o Galadriel, ale ciągle właśnie czuć ten trochę sarkazm, trochę cięty język i tak dalej. Także dla mnie na plus. Nie jest to na siłę silna kobieca postać, nie jest przerysowana, jest autentyczna. No i też jej rodzina, jakby wszyscy bohaterowie, którzy się przewijają tutaj, są dosyć ludzcy. Nie miałam takich ogromnych momentów, że pomyślałabym, że ej, halo, nikt tak nie rozmawia oprócz jednego. Ale to zaraz, w każdym razie bohaterowie raczej spoko, mogłoby być momentami trochę lepiej, ale raczej nie mam się do czego przyczepić tak szczegółowo. No i oczywiście szalony Rogan, jakby od sceny pierwszej, od pierwszego wspomnienia o tym typie, ja już byłam kupiona, słuchajcie, byłam kupiona, to jest moja postać, to jest facet marzeń na kartkach, naprawdę. Ale co jest jeszcze lepsze w tej książce, mamy tutaj klasyczne tropy, klasyczne schematy i można się przy tym bawić naprawdę dobrze. Bo jakby wątek Enemies to Lovers jest tu tak oczywisty, jest tu tak oczywisty, że się bardziej chyba nie da. A przynajmniej jego początek, no, nieważne. W każdym razie jego początek. Do tego jedną z Takich dosyć zabawnych rzeczy jest to, że nasz główny złol, którego Nevada ma ścigać, jest, biega co chwilę bez koszulki, słuchajcie. I zaczęłam liczyć. Zaczęłam liczyć. Od momentu, kiedy zostało wspomniane, że lata sobie z nagą piersią, to stwierdziłam, okej, dobra, otwieram notatnik, liczymy, ile razy był w koszulce przez całą książkę. Raz. To byłaby świetna zabawa, gdyby byłoby to więcej niż raz, ale też fajne skupianie się, fajne, fajne skupienie uwagi na takich szczegółach. No do tego muszę pochwalić oczywiście okładkę, jest świetna, jak dla mnie super. Widziałam też ym, drugą wersję, taką białą, gdzieś tutaj ją wkleję prawdopodobnie. I raczej mi nie podpadła, raczej jestem zwolennikiem tej okładki, jakoś tak bardziej, nie wiem, jest bardziej klimatyczna, bardziej do mnie przemawia, jest po prostu ładniejsza. Ale wiem, że czekacie na tę szyderę. Wiem, że czekacie na tę szyderę, także polecimy z szyderą, ale pytanie polega na tym, czy lecimy od początku z grubej rury, czy zaczniemy po prostu chronologicznie. Ale myślę, że chronologia może być w porządku. Zaznaczyłam tylko dwa przykłady. Tylko dwa przykłady, bo później było już raczej spoko. Zdarzały się w tekście, mówię tutaj o technikaliach, zdarzały się w tekście literówki, jeżeli chodzi o odmianę słów, a konkretnie o, o to, że została użyta męska odmiana zamiast żeńskiej, prowadzona w narracji pierwszoosobowej, kiedy mamy kobietę jako główną bohaterkę, ale to były wyjątki, to się zdarzyło chyba tylko trzy razy przez całą treść, więc spoko. W każdym razie, dlaczego w ogóle, bo to jest kwietniowa premiera, to jest premiera z końca kwietnia. I dlaczego ja ją omawiam na początku czerwca? To wcale nie tak, że nie miałam co czytać przez ten czas. Absolutnie. To jest kwestia tego, że zostałam zrażona, bo ja tę książkę zaczęłam czytać, ojejku, na początku maja, pierwszy, w pierwszym, drugim tygodniu maja i odłożyłam ją po prologu. Jak tylko skończyłam prolog, od razu ją odłożyłam, stwierdziłam, mm, nie ma opcji. No i właśnie w zeszłym tygodniu tak sobie pomyślałam, dobra, ale nie ma co skreślać książki po samym prologu. Jakby spróbujmy dojść przynajmniej do połowy. No i dobrze zrobiłam, że dałam szansę, ale to, to co tutaj się <laughs> wydarzyło na początku, jest naprawdę straszne. Do rzeczy. Chodzi o dialog. Jest to dialog między kuzynostwem dotyczący najświeższych, aktualnych wydarzeń, które się dzieją w mieście. To jest rozmowa między Kelly Waller i Szalonym Roganem. Zaczyna Kelly. Oglądałeś wiadomości? Tak. Więc wiesz o podpaleniu banku First National? Tak. W pożarze zginął strażnik. Akurat wpadła do niego żona z dwójką dzieci. Cała trójka wylądowała w szpitalu. Strażnik był policjantem, który dorabiał sobie po służbie. Nagranie z monitoringu pozwoliło zidentyfikować dwóch podpalaczy, Adama Pierce'a i Gavina Wallera. Koniec cytatu. I co tutaj jest źle? Oprócz tego, że słychać, że coś jest nie tak jakby w rozmowie.
Po pierwsze, nikt tak normalnie ze sobą nie rozmawia. Po drugie, skoro zostało powiedziane, tak, wiem, o czym mówisz, tak, oglądałem telewizję, tak, wiem, o co chodzi, to po co to powtarzać i to jeszcze w takim trybie prezentera telewizyjnego? Absolutnie nienaturalne. Po trzecie, jest to totalna ekspozycja łopatą. Po czwarte, jest to powtórzona wiadomość. Ta wiadomość pojawia się jeszcze wcześniej, właśnie relacjonowana, jeżeli chodzi o telewizję, jeżeli chodzi o rozmowę Kelly z jej mężem. I my to wszystko wiemy. I w tym momencie, jeżeli rozmówca doskonale wie, o co chodzi, to ja nie widzę powodu, żeby powtarzać te informacje po raz setny. To jest po pierwsze właśnie ekspozycja łopatą w twarz, po drugie jest to robienie debila z czytelnika. Dziękuję. Drugi cytat jest świetny. Najpierw przeczytam polski przekład. To jest strona trzydziesta szósta. Tamten um, cytat, tamta rozmowa to była strona trzynasta, przechodząca na czternastą. Teraz strona trzydziesta szósta. To jest opis w kontekście opisu wyglądu drugiej osoby przedstawionej w telewizji. Wstawię tutaj gdzieś dodatkowo tekst, dokładny cytat, żeby nie było, że przekręcam zdanie, czytam z błędem albo coś w tym rodzaju. Z tą z dbałością zaaranżowaną niedbałością wyglądał jak lekko zszargany anioł pozer, którego skrzydła zostały artystycznie osmalone z myślą o ujęciu idealnym. Ja musiałam przeczytać to zdanie trzy razy. Do tej pory nie rozumiem początku i potrzebowałam porozmawiać o tym fragmencie z pięcioma ludźmi, którzy generalnie wychwytują błędy na co dzień, którzy znają się na języku polskim, którzy znają się na języku literackim. I dyskusja nie zakończyła się na jednoznacznym stwierdzeniu, jakby dla mnie początek tego zdania nie ma absolutnie żadnego sensu i jest z błędem. Dla części osób to zdanie owszem ma sens, ale jest ultra nad wyrost napisane i z tym absolutnie się zgadzam również, ale dla nich nie ma błędu. Więc sprawdziłam oryginał, żeby zobaczyć, jak to wyglądało, o co tutaj tak właściwie chodziło i czy ten błąd tutaj jest, czy go nie ma, czy o co chodzi. If you cleaned him up, he would look almost angelic. As is, he was a tarnished poser angel, his wings artfully signed with the perfect camera shot in mind. I to rozumiem. Jakby ten fragment jest całkowicie zrozumiały. To polskie tłumaczenie jest tu błąd po prostu. Jest tu błąd w tym zdaniu, jest strasznie zawiłe, jest strasznie skomplikowane, jest strasznie nad wyraz napisane.
I nie rozumiem po co, tym bardziej, że przed tym zdaniem wszelki tekst jest w dosyć prostym języku, prostym stylem napisany. Nagle wychodzi to i po tym zdaniu dalej wszystko jest prostym, fajnym językiem, stylem, zrozumiałe, cacy. Nie rozumiem, co tutaj się wydarzyło, naprawdę. Jakby trochę głupio, że musiałam sięgać do oryginału, żeby zrozumieć sens tego zdania, bo z polskiego tłumaczenia wynika niewiele. Ja uważam, że jest średnio zrozumiałe, a nawet jeżeli jest jakoś zrozumiałe na jakiś sposób, że dokładacie sobie kilka słów do zdania i mniej więcej wiecie, o co chodzi, to jest ciągle dokładanie tych kilku słów do zdania, a chyba nie na tym polega czytanie. W takim sensie jakby nie chcę tutaj nikogo obrażać ani nic z tych rzeczy. Chodzi mi o to, że jeżeli czytamy, to nie chcemy być wybijani z imersji. A to zdanie zdecydowanie wybija z imersji. Książka nie jest napisana w tym stylu, nie jest napisana w ten sposób. I kiedy już się przyzwyczajimy, trzydziesta szósta strona, jakby już wiemy, w jakim stylu jest to pisane. Więc już jesteśmy przyzwyczajeni, już sobie płyniemy przez tę treść i nagle wybicie, trzeba czytać kilka razy zdanie i dopiero mhm, mhm, okej, dobra, dalej. Także mm, trochę słabo moim zdaniem. No i w końcowym efekcie skończyłam tę książkę w dwa dni. I dajcie znać, jeżeli ją czytaliście, bo bardzo chciałabym porozmawiać z kimś na temat Szalonego Rogana, bo nie mogę, jakby nie mogę, po prostu zafiksowałam się totalnie. Dawno nie wpadłam na takiego crusha, naprawdę. Dobra, ale nieważne. Gwiazdkujemy siedem. Ale takie mocne siedem. W sensie jest to spoko młodzieżówka, fajny system magiczny, miłe postacie, zrozumiały świat, jakby wszystko jest super. Schemat powieści znany, ale fajnie jest z nim operowane. Tutaj nie mamy wrażenia, że przechodzimy punkt po punkcie, tylko płyniemy sobie bez problemu. Do tego jakby oczywisty trop enemies to lovers, ale możliwe, że mówię to przez tego crusha, ale <laughs> naprawdę fajnie napisany. W każdym razie generalnie polecam. Będę czytać drugą część i jest druga część po angielsku i bardzo, bardzo mnie kusiło w niedzielę jeszcze, żeby już ją kupić i czytać dalej, ale mm, chyba poczekam na polskie tłumaczenie, chociaż może, może, nie wiem, jeszcze ze sobą walczę, zobaczymy. W każdym razie to by było na tyle. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Jeżeli czytaliście Płoń Dla Mnie, to zgłaszajcie się do mnie, bo musimy porozmawiać o Szalonym Roganie. Koniecznie też dajcie znać, co myślicie o tej książce, czy się ze mną zgadzacie, czy niekoniecznie, bo tak też może być. No i jak postrzegacie to dziwne zdanie? Tego też jestem ciekawa. Jeszcze raz dzięki i widzimy się następnym razem. Pa!